Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No, witam w kolejnym rozważaniu. Dzisiaj takie rozważanie na temat tego ogromnego paradoksu, który dzieje się na naszych oczach, czyli paradoksu życia, walki o życie, a z drugiej strony walki o, o śmierć. Przypomniał nam o tym niedawno ksiądz biskup Florczyk, który przyjechał na wizytację. No i właśnie powiedział o tym, że zobaczcie, co dzieje się w tym momencie w Polsce. Jaka wielka jest walka o życie ludzkie. Logistycznie patrząc, kraje przepychają się, żeby kupić szczepionkę. Każdy kraj chciałby być pierwszy. Później po zakupie szczepionki trzeba podjąć decyzję, kto będzie zaszczepiony pierwszy. Później trzeba podjąć decyzję, jak to będzie zrobione, żeby wygrać wyścig z czasem, czyli żeby zaszczepić jak najwięcej osób, zanim kolejna wielka ilość osób się zarazi koronawirusem. Co zrobić, kiedy ten wirus zacznie mutować i czy te szczepienia będą w ogóle efektywne na kolejną mutację wirusa. Tak bardzo dużo energii, modlitwy, pieniędzy, uwagi poświęcone jest ratowaniu życia z jednej strony, a z drugiej strony widzimy ludzi, niestety i to bardzo dużo kobiet, bardzo dużo młodych ludzi, tych, których zawsze uważano się za obrońców życia. To byli ludzie, młodzież, pamiętamy nawet w Polsce, wychodzącą na ulicę w latach siedemdziesiątych, sześćdziesiątych, osiemdziesiątych, kiedy walczyli o wolność, swobodę myślenia, tak naprawdę o, o, o takie swobodne życie, o siebie, o pozytywne rzeczy, o dobre rzeczy dla kraju. Teraz widzimy setki, setki, tysiące, setki tysięcy ludzi, którzy w tym samym czasie, kiedy jest globalna walka o życie, walczą w Polsce, bo akurat tutaj jest ta walka, jeszcze jedyny kraj, bastion życia, który się ostał, przynajmniej moralnego, jeżeli chodzi o, o życie i śmierć. Widzimy walkę o śmierć, o prawo do zabijania niewinnych istot żywych, niewinnych istot ludzkich. E, oczywiście mówię tutaj o tak zwanym piekle kobiet, e, o tak zwanym strajku kobiet, inspirowanym, powtórzę to jeszcze raz, nie chęcią ochrony kobiety, bo to wszystko jest zafałszowane. To tam jest dużo zakłamania i to na tylu warstwach, że wielu z naszych młodych ludzi nie zauważa tego zakłamania.
Dochodzi do tego, że w kraju, gdzie walczymy o każdego człowieka, żeby się nie zarazić, zakładamy maseczki, robimy wszystko, ludzie nawet przestają chodzić do kościoła, e, izolują się od, od, od kogo tylko mogą, e, ale kiedy przychodzi marsz, tak zwane piekło kobiet, to wychodzi się tysiącami na ulicę, już nieważne, że się kogoś zaraża, czy się nie zaraża, i walczy się nie o życie, tylko o prawo zabijania dla innych czy dla siebie. Bo wiele osób mówi, to nie o mnie chodzi, to ja nie chcę zabijać, ale ja chcę, żeby ktoś inny miał prawo zabicia, kiedy dziecko ma się urodzić niepełnosprawne, czy kiedy dziecko ma się urodzić z wielką wadą. Zobaczcie, jaki paradoks. I później ludzie, którzy w pracy gdzieś na przykład pracują w jakimś biurze i są pro-life, czyli chcą głosić Ewangelię życia, bo są chrześcijanami, katolikami, to się boją. I tu apel właśnie do tych, którzy się boją, żebyście się przestali bać. Widzimy w wielkich miastach, Warszawa, Kraków, ciągle gdzieś na oknach pioruny, czyli symbole wiadomo skąd, już dawne faszystowskie symbole, które teraz zostały przelane na właśnie ten strajk kobiet, Marsz Kobiet, Piekło Kobiet. Używają podobnych symboli, żeby pokazać właśnie solidarność ze sobą, wklejają takie znaki strajku kobiet w okna ludzie, starsi, młodzi, żeby pokazać solidarność, czyli tak naprawdę sprzeciwiają się nauce Kościoła katolickiego, moralności chrześcijańskiej, Panu Bogu samemu, pokazując solidarność. A co robimy my, ludzie, którzy bronią życia? Dlaczego my nie potrafimy założyć maseczki, która mówi pro-life, jestem za życiem, czy koszulki, czy jakichkolwiek symboli, żeby pokazać, że, że głosimy Ewangelię. Niektórzy mówią, no pójdę do pracy i, i, i założę taką maseczkę, to mi powiedzą, to co? Jakby kobieta miała niepełnosprawne dziecko albo jej życie byłoby zagrożone, to ty nie pozwoliłbyś jej usunąć tego dziecka, bo ona wtedy musiałaby umrzeć? Nie, odpowiedź brzmi nie. Ja nie jestem tym, który decyduje. Ja nie jestem Bogiem, nie robię z siebie Boga, za to wy próbujecie robić z siebie bogów. Ja jestem tym, który po prostu ma inne zdanie i chce głosić Ewangelię życia i mam do tego prawo, żeby założyć maseczkę, czy koszulkę, czy symbol jakiś w oknie, który mówi: jestem pro-life, bronię życia i zostawiam Panu Bogu tę ostateczną decyzję. My nie możemy, nie powinniśmy pozostać bierni. Nie powinniśmy pozostać bierni, my powinniśmy, mamy odpowiedzialność, żeby pokazać, że jesteśmy odważni w naszej wierze, że, że nawet jeżeli cierpimy jakieś urągania czy jakieś ataki, to w obronie najbardziej niewinnych to jest coś pięknego, żeby człowiek wykrzesał z siebie tyle wiary i tyle odwagi, żeby był publicznym świadkiem życia.
A nie mówi się o tym, ile osób, które wspierają. Pamiętajcie o tym, że jeżeli ktoś z waszych znajomych wspiera na Facebooku, czy w prywatnych rozmowach, czy właśnie nosi maseczkę z piorunem, taka osoba nie powinna przystępować do Komunii Świętej, bo ona jawnie, publicznie nawołuje do nieprzestrzegania, nawołuje do, do zabójstwa niewinnego dziecka, niewinnej osoby, co jest no, pod, pod, tak, pod karą ekskomuniki. Tu nie ma, nie ma na czym budować relacji z Panem Bogiem w tym momencie, bo tu jest całkowita rebelia, odejście od nauczania Kościoła, od Ewangelii życia. My jesteśmy chrześcijanie katolicy, ci, którzy prawdziwie wyznają tę wiarę i którzy są, nie, nie są idealni, ale przynajmniej mają na czym budować. Wyznajemy Ewangelię życia, nie Ewangelię śmierci. Nigdy nie nawołujemy do śmierci. Nie będziesz zabijaj, nie zabijaj. Przykazanie Boże. I my mamy prawo głosić to. W miejscach pracy, jeżeli inni mogą przyjść z maseczką z piorunem, to ja mogę przyjść z, masecz- z maseczką pro-life, czy z koszulką, czy, czy z chorągiewką, czy z czymkolwiek. I mogę powiedzieć, słuchaj, ty wybrałeś swoją drogę śmierci i tak dalej, potępienia, a ja wybieram drogę Ewangelii, życia, obrony i zbawienia. Rzeczywiście tego bardzo brakuje. Nawołuję do tego, żeby nawracać siebie nawzajem, upominać siebie nawzajem, szczególnie tych młodych ludzi, których znacie, mówcie im. Nie ma czegoś takiego, gdzie są spowiedzi ludzi, którzy nagle usuwają rzeczy ze swoich, ze swoich Facebooków czy Instagramów, którzy wspierali Marsz Kobiet, czy, przepraszam, wspierali piekło kobiet tak zwane, bo tu przeciwko kobietom nikt nic nie ma. Tu chodzi o to, że tak zwany Marsz Kobiet, czy tak zwane piekło kobiet, nie chodzi tutaj o kobiety, tylko chodzi o prawo zabijania niewinnych dzieci. Ci, którzy to wspierają, popełniają grzech śmiertelny. I muszą się nawrócić, jeżeli chcą przyjść do spowiedzi, się z tego wyspowiadać, żeby pójść do komunii i nie przyjąć, broń Boże, komunii świętokradzkiej. Nawołujcie do tego. To jest paradoks życia, że cały świat skupia się na tym, żeby ratować to życie, a z drugiej strony w Stanach Zjednoczonych nowy prezydent podpisuje po raz kolejny ustawę, e, niestety, która ma z- zobligować ludzi, którzy płacą podatki do tego, żeby finansowali aborcję, nie tylko w Stanach, ale i jeszcze w innych krajach. To jest w ogóle nadepnięcie na ludzkie sumienie. Takie rzeczy się dzieją na naszych oczach i my jako katolicy jesteśmy w, w środku tego wszystkiego. Musimy Przed Bogiem też odpowiedzieć za to, co zrobiliśmy. Albo jesteśmy biernymi katolikami, którzy chowają głowę w piasek, albo jesteśmy tymi, którzy mają odwagę, żeby stanąć w obronie życia ludzkiego. No jest to jakaś nasza odpowiedzialność. Zachęcam do tego, módlcie się o nawrócenie tych, którzy no, ciągle żyją w ciemności i nawołują innych. Zobaczcie, co się dzieje w naszych miasteczkach. Ludzie, katolicy wybierzmowani, którzy chodzili do Komunii Świętej, jeżdżą i roznoszą maseczki z piorunami, żeby wspierać zabijanie nienarodzonych dzieci, rozwożą po znajomych, mówią o tym, co się dzieje. Ludzie, którzy mieli coś wspólnego z Kościołem, oni ciągle żyją w iluzji, że, że mogą to robić i być praktykującymi katolikami. Co za zakłamanie i zaślepienie. Skąd się to wzięło? Jak my do tego doprowadziliśmy? Nie ma tak. Pan Bóg to wszystko widzi. Kiedyś człowiek taki uderzy w ścianę, stanie przed Bogiem i nie będzie wymówek. Trzeba będzie ponieść konsekwencje swoich czynów tutaj. Szczególnie takich. To jest paradoks naszych czasów. Z jednej strony walczymy o życie, żeby się wszyscy szczepili, żeby, żeby unikali, żeby był dystans społeczny, żeby nie było imprez, żeby nie było tego, tamtego. A z drugiej strony walka o to, żeby zabić nienarodzone dziecko w łonie matki i jeszcze, żeby państwo najlepiej chroniło to wszystko swoim prawem i żeby wszyscy się cieszyli, że można u nas w kraju zabijać niewinne dzieci. Jakby to nie miało konsekwencji. Modlę się oczywiście za tą młodzież, którą ja znam i uczę, staram się uczyć, o nawrócenie tych, którzy to wspierają wszystko, żeby znaleźli w sobie jakąś taką miłość do właśnie dziecka niepoczętego, przepraszam, dziecka poczętego, żeby to dziecko każde miało szansę żyć. Bądź za życiem, bo twoi rodzice byli za życiem, dlatego tutaj jesteś. Szczęść Boże.